Świetnie. Dobry wieczór, witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Polonia Środa Wielkopolska, Noteć Czarnków. Są z nami trenerzy pan Adam Drozdowicz, Noteć Czarnków i Luis Enriquez, trener Polonii Środa Wielkopolska. O komentarz do meczu poproszę trenera gości.
Witam serdecznie Państwa. Komentarz do meczu. Cieszymy się niezmiernie, że wywozimy ze Środy 3 punkty. Nie był to może piękny mecz w naszym wykonaniu, jeżeli chodzi o działania w budowaniu, natomiast był bardzo skuteczny zarówno pod swoją bramką, jak i pod bramką przeciwnika. Stworzyliśmy może z 7-8 sytuacji, z tego 6 wykorzystaliśmy. Brakowało nam tego w ostatnich naszych meczach, więc cieszę się bardzo, że dzisiaj się akurat worek otworzył.
Dziękuję. O komentarz do meczu poproszę trenera gospodarzy.
No to ja jako pierwszy chciałem powiedzieć gratulacje do trenera zespołu przeciwnika. Jak mówił trener, no byli bardzo skuteczni dzisiaj, a my nie zareagowaliśmy na okazję, której otwierał zespół przeciwnika. Niestety wygraliśmy, przegraliśmy bardzo wysoko. Nie miało tak wyglądać, ale no to my chcemy iść dalej, my chcemy walczyć dalej, wiemy, o co gramy. Takie rzeczy się zdarzają, jak na przykład wygrasz runda meczu, na przykład po 6, po 7 meczy. Zawsze musisz mieć z tyłu głowy, że pewnego momentu będzie się grać mecz, ale nie aż tak wysoko jak dzisiaj. Nie byliśmy konsekwencje, nie byliśmy skuteczni też, jak my otwieraliśmy w okazja bramkowa, ale my idziemy dalej, my będziemy walczyć dalej, my nie będziemy podnosić głowa dół, tylko się będziemy pracować dalej. No to teraz możemy zrobić na przykład analiza, musimy patrzeć, co było dobrze, co mamy do poprawienia. I idziemy dalej, bo my nie będziemy przynosić głowa w dół, bo jak chłopaki bardzo dobrze zareagowaliście do tej pory, jesteśmy na pierwsze miejsce i to była ciężka praca. Wszyscy cały stawów, chłopaki, cały klub Polonia. Także my będziemy walczyć dalej, my będziemy próbować bić cały czas na podium.
Dziękuję, trenerze. Pytania? Jeżeli nie ma pytań, dziękuję Państwu, życzę spokojnego wieczoru. Dobranoc.
Dziękujemy.
Dziękujemy.